Dzisiaj propozycje dla majsterkowiczów. Linki do wszystkich gadżetów z dzisiejszego odcinka znajdziecie w opisie filmu. Wkrętak grzechotkowy niemieckiej firmy Wiha, który powstał przy współpracy z Xiaomi, jest dobrym wyborem dla każdego majsterkowicza. Solidne materiały gwarantują wysoką jakość i długą trwałość. Śrubokręt w rączce posiada swego rodzaju magazynek, a w nim znajdziemy w sumie 8 wymiennych, najczęściej używanych bitów. Dzięki zintegrowanej grzechotce przykręcanie i odkręcanie wymaga od nas sporo mniej siły, a w dodatku na każdej śrubie zaoszczędzimy kilka cennych sekund. Jeżeli kiedykolwiek oglądaliście Mario Budowlańca, to na pewno wiecie, jak bardzo przydatna jest poziomica laserowa. Laser krzyżowy jest sprzętem, dzięki któremu możemy łatwo i szybko wyznaczyć poziom i pion. Ma on zastosowanie przy malowaniu ścian, dekoracjach ściennych, wieszaniu obrazów, montażu szafek, no tak naprawdę wszędzie, gdzie potrzebujemy precyzyjnej poziomicy. Minimalistyczna konstrukcja pozwala na użytkowanie w niemal każdym miejscu. Mocna budowa zapewnia wytrzymałość. Poziomica wyposażona jest w tryb samopoziomowania. W trybie ręcznym możemy sami wyznaczyć linie ukośne i prostopadłe. Ten prezentowany model jest jednym z najpopularniejszych na Ali i posiada bardzo dobre opinie. Panele słoneczne mają wszechstronne zastosowanie. Nadają się do ładowania akumulatorów, zasilania urządzeń elektrycznych takich jak radio, telefon czy telewizor. Mogą mieć także zastosowanie w dostarczaniu energii do kamperów czy jachtów. Takie panele wykonane są z wysokiej jakości ogniw monokrystalicznych, dzięki czemu cechują się wyższą wydajnością. Są dostępne w wielu wersjach, np. sztywne 100W czy elastyczne o mocy 150 W. Możemy zamontować je nawet na zagiętym dachu pojazdu. Zapaleni majsterkowicze na pewno znajdą dla nich multum zastosowań w przyszłych projektach. Narzędzia wielofunkcyjne zawsze cieszą się dużą popularnością. Nie zajmują dużo miejsca, a w jednym niepozornym gadżecie mamy ukrytych kilka przydatnych funkcji. W tej niepozornej siekierce znajdziemy młotek, śrubokręt, nożyk, piłę, pilnik i jeszcze kilka innych funkcji, które zawsze mogą się niespodziewanie przydać w domu lub na wyjeździe survivalowym. Z tym narzędziem zawsze wszystko będzie pod ręką i już nigdy nie zapomnisz, gdzie odłożyłeś śrubokręt. To ruchome ramię jest świetne dla osób lubiących majsterkować przy elektronice. Model przychodzi do nas w częściach, które musimy złożyć. Zestaw składa się z laserowo wyciętych elementów, kontrolera oraz śrubek. Całość współpracuje z systemem Arduino. Podczas składania nauczymy się konstruowania, a także programowania. Jest to piękny wstęp do poznania zasad działania mechaniki, która nas na co dzień otacza. Może i nie wygląda, ale podobno ramię wcale nie jest takie trudne do złożenia.
Poziomica z cyfrowym wyświetlaczem jest precyzyjniejsza od takiej standardowej. Mamy opcję blokowania pomiaru, dzięki czemu możemy odznaczyć taki sam kąt w kilku miejscach. Na aukcji do wyboru mamy wersję z magnesem, który pozwala przyczepić ją do metalowych powierzchni. Wykonana jest z aluminium, przez co jest lekka i będzie wygodna w użytkowaniu. Kolejny gadżet na naszej liście powinien spodobać się mechanikom. Jest to bardzo mocna mata magnetyczna. Przyczepisz ją do blachy samochodu i bez ryzyka zarysowania lakieru wszystkie twoje nakrętki i klucze zawsze będą pod ręką. Ta mata jest na tyle silna, że utrzyma nawet najcięższe klucze. Ten produkt niekoniecznie musi pomagać przy naprawie samochodu. Możesz jej zwyczajnie używać na stole, aby śrubki nie spadały na podłogę i zawsze były na swoim miejscu. Z tą końcówką do wiertarki zaoszczędzisz wiele czasu. Wbudowana nasadka jest obrotowa i można w niej umieścić na przykład wiertło i bit. Teraz nie musisz już wykręcać wiertła, żeby dokręcić śrubę. Wystarczy obrócić końcówkę. W całym zestawie znajduje się aż 20 elementów. Po szczegóły, co w nim znajdziecie, zapraszam do linku w opisie. Prezentowany dalmierz laserowy jest jednym z najpopularniejszych na AliExpress. Charakteryzuje się wysoką precyzją potwierdzoną w opiniach na aukcji. Do wyboru mamy wersję 80 lub 100-metrową. Oprogramowanie dalmierza pozwala wykonywać obliczenia od razu podczas mierzenia. Możemy wykonać dodawanie, odejmowanie czy też zmierzyć pole powierzchni lub objętość. Jest łatwy w użyciu, tak naprawdę do podstawowej obsługi wystarczy nam jeden główny przycisk. Dzięki swoim rozmiarom zmieści się w każdej kieszeni. Nadaje się do pomiarów we wnętrza, ale i także elementów na zewnątrz. Poprawianie fabryki i tuningowanie auta wymaga od nas trochę gimnastyki. Czasami mamy duże problemy, żeby zdjąć plastiki z tapicerki i przy okazji ich nie porysować. Zestaw czterech plastikowych narzędzi pomaga nam w demontażu, jak i w montażu tapicerki. Ten gadżet najczęściej jest używany przy montażu wideorejestratorów, pomaga przy chowaniu kabli. Składany, mały, poręczny nóż współpracuje z typowymi ostrzami trapezowymi. Najważniejsze w nim jest to, że posiada pojemnik na ostrza, które możemy mieć zawsze pod ręką i nie musimy ich szukać, jeśli chcemy wymienić na nowe. Oprócz tego ma składaną końcówkę z ostrzem, aby uniknąć przypadkowego skaleczenia czy uszkodzenia materiału. Magnes neodymowy to bardzo trwały magnes wytwarzany z połączenia neodymu, żelaza i boru. Dzięki sprasowaniu sproszkowanych elementów wytwarza on bardzo silne pole magnetyczne. Przekłada się to na ogromną siłę przyciągania. Na aukcji do wyboru mamy 4 rozmiary magnesów, od 14 do nawet 68 kg siły uciągu. Tak mocne magnesy możemy wykorzystać w przenoszeniu wszelkich metalowych przedmiotów, czy też szukania skarbów w jeziorze.
Przydomowe majsterkowanie nie zawsze jest takie proste, jak nam się wydaje. Najpierw oglądamy filmik, jak się powinno coś zrobić, a później wychodzi, że wymurowana ściana jest krzywa i zaraz się przewali, prawie jak w serialu Sąsiedzi. Pomocny może być taki gadżet. Dwie plastikowe nakładki umieszczamy na początkowej i końcowej cegle. Naciągamy żyłkę, która pokaże nam pion i linię, do której powinniśmy murować. Jest to dużo wygodniejszy zamiennik dwóch wbitych gwoździ oraz sznurka. Każdy majsterkowicz ma swoje stanowisko pracy. Jeżeli interesujecie się elektroniką i grzebaniu w niej, to przydatny będzie taki uchwyt do lutowania. Ma cztery ramiona, którymi możemy złapać płytkę i inne elementy, przy których właśnie pracujemy. Bardzo ułatwia lutowanie, bo utrzymuje obiekt w bezruchu, kiedy mamy obie ręce zajęte lutownicą i cyną. W dodatku znajdziemy tutaj małą lampkę, dzięki której dostrzeżemy wszystkie szczegóły. Cyfrowa suwmiarka jest wygodnym narzędziem pomiarowym niezbędnym w warsztacie każdego majsterkowicza. Odczyt jest z niej wygodny i czytelny dzięki dużemu wyświetlaczowi. Mamy możliwość pomiaru średnicy wewnętrznej, średnicy zewnętrznej oraz głębokości. Ma opcję zmiany skali z milimetrów na cale. W tym gadżecie nie ma nic innowacyjnego i możecie go kupić w większości sklepów budowlanych, ale ta z AliExpress broni się przede wszystkim stosunkiem jakości do ceny. Jest naprawdę tania, na tylko jednej aukcji posiada prawie 6000 zamówień i same pozytywne opinie. I to już wszystkie gadżety, jakie na dzisiaj przygotowałem. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Przypominam jeszcze, że możecie otrzymywać cashback, czyli zwrot części pieniędzy wydanych za swoje zakupy online przez Letyshops. Link do nich znajdziecie w opisie filmu. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć!